Siema, tutaj Rychu. Dzisiaj chciałem taki mały update zrobić, taki mały film, w którym gadam tak, no, o kanale, o tym, co zamierzam w tej chwili robić. Chciałem coś takiego robić, no, od czasu do czasu, co jakieś parę tygodni, żeby jakby no, zobaczyć, co ja ostatnio zrobiłem, co ja dalej będę robić. Gameplay w tle tak szybko to jest chyba moje najlepsze MOAB w historii. Najlepsze, to znaczy takie najbardziej jakby agresywne, <laughs> jeśli można powiedzieć, najbardziej agresywnie biegam. I to jest MOAB przeciwko klanowi MZGX, tam widzicie w killfeedzie w lewym dolnym rogu. Chyba 5 z 6 przeciwników to właśnie byli z tego klanu, chociaż nie wiem czy 6, bo to jest chyba wojna lądowa. Likwidacja potwierdzona, nie jestem pewien czy no nieważne. 5 przynajmniej jest z jednego klanu, czyli teoretycznie są lepsi od normalnych, no ale udało mi się zdobyć takie dość, dość właśnie agresywne MOAB, bo no spójrzmy prawdzie w oczy, praktycznie każdy może zdobyć MOAB, kampiąc jak mała cipka, jak ja to lubię mówić, w rogu i tam po prostu siedzieć, mieć jakiegoś asasyna czy coś. No to <laughs> chwilę tutaj siedzę w tym kącie, ale nie siedzę tutaj całej tej serii ofiar, za chwilę powinienem wyjść i coś zrobić, nieważne. Nie chcę gadać o gameplayu, chcę gadać o na przykład o Max Payne'ie. Na przykład. Mówiłem wcześniej, że nagram gameplay z Max Payne'a z całego single playera i tak wydaje mi się, że nie będzie, ponieważ no, nie jestem jakiś dobry w tę grę, nie jestem jakiś kimś, od kogo moglibyście się czegoś konkretnego nauczyć co do gry z braku lepszych słów. Nie wiem, myślę, że to nie jest akurat dobre, nie są dobre filmy jak na mój kanał, nie wiem, czy je zdjąć, czy nie zdjąć. No ale, no, nie wiem, sami zobaczcie, jak często się łapię na tym, że nic nie gadam i to praktycznie nic wam nie daje, więc prawdopodobnie Max Payne'a nie będę zrobił, nie będę robił, może jeszcze zrobię jakieś filmy o multiplayerze z tej gry, czy coś, ale na przechodzenie single... Nie będę przechodzić single playera, nie będę tego nagrywać, znaczy przejdę sobie sam, nie będę tego nagrywać, bo to nie ma sensu, równie dobrze możecie sami mieć grę i to będzie lepiej dla was chyba w tej chwili. I bardziej się wolałbym skupić na Call of Duty, ponieważ założyłem mój kanał właśnie z myślą o tej serii i jestem w niej... No nie chcę jakoś brzmieć jakoś, że jestem lepszy od was czy coś. No ale w żadnej grze nie jestem taki dobry jak w MW3. Mam nadzieję, że mnie zrozumieliście, zrozumiecie i wybaczycie mi, jeśli poczuliście się jacyś urażeni czy coś, ale no ten gry mi idzie w miarę dobrze i chciałem się teraz bardziej skupić na grze w MW3 właśnie, a nie w Black Opsa, bo no wiecie, że przepadam bardziej za Black Opsem, ale na MW3 też muszę się skupić, muszę zdobyć jakieś Moaby, bo mam na razie mało w miarę, jakieś lepsze właśnie tego typu jak ta gra, widzicie, nie siedzę w jednym miejscu, tylko tutaj latam po całej mapie, ogarniam wszystko, idę za przeciwnikami już. Trochę jestem obsrany, że nie zdobędę tego pod koniec gry, wiem, że już jestem na serii ofiar, jakiejś konkretniejszej, ale jest Moab i wołam od razu. No ile to trwało? Te 3, 3,5 minuty, coś takiego seria ofiar. Nie najlepszy wynik, ale nie będę aż tak narzekać. Co do klasy P90 z powiększonym magazynkiem i z tłumikiem. Co do perków to nie mam pojęcia, mam specjalistę i to już koniec gameplaya, już odnoszę ostatnie tagi, nieśmiertelniki. Jaka beznadziejna nazwa polska, ale mnie wkurza często. Tyle rzeczy się na polski tłumaczy i tak beznadziejnie wychodzi. No nieśmiertelnik, po angielsku tag, no bez przesady. Komu chce się mówić nieśmiertelnik, jak można powiedzieć tag. Dobra. Dobra, koniec gameplaya. Trochę gadałem bez sensu, ale dobra, dzięki za oglądanie, na razie.